Rozległe i dalekie ziemie Nowej Zelandii czekają na ciebie. Wciel się w hodowcę podróżującego ze swoimi owcami na początku XX wieku. Musisz pomóc rodzinnej farmie rozwinąć się oraz dostosować do nowych wyzwań kolejnego stulecia. Odkryj możliwości, jakie daje zmodyfikowany początek rozgrywki, zatrudnij zupełnie nowego pracownika, postrzygacza owiec, ciesz się jeszcze większą różnorodnością kart bonusowych i budynków. Great Western Trail, Nowa Zelandia od wydawnictwa Rebel to nowa, samodzielna wersja popularnej gry strategicznej, w której wcielamy się w hodowców trzody. Stanowi zamknięcie trylogii Great Western Trail, zapewniając jednocześnie zupełnie nowe wyzwania. Podczas rozgrywki musimy dbać o swoje stado i reagować na jego potrzeby, a także skutecznie przetransportować je do punktu załadunkowego. Na czym to polega? Przemieszczaj swojego owczarza wzdłuż szlaku prowadzącego z dolnego lewego rogu planszy głównej ku znajdującemu się w górnym prawym rogu Wellington. Po drodze wykonuj akcje oferujące różne sposoby na zdobycie punktów zwycięstwa, stawiaj budynki, kupuj owce na targu, ulepszaj porty i usuwaj napotkane niebezpieczeństwa. Za każdym razem, kiedy twój owczarz dotrze do Wellington, dostarczasz swoje owce do lokalnego albo zagranicznego punktu handlowego, za co również otrzymujesz punkty zwycięstwa. Następnie twój owczarz ponownie wyrusza z dolnego lewego rogu planszy, aby podczas całej rozgrywki dotrzeć do Wellington mniej więcej 5 albo 6 razy. W trakcie gry wykonujecie swoje tury w kolejności zgodnej z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, począwszy od gracza rozpoczynającego. W swojej turze musisz przeprowadzić wszystkie fazy we wskazanej na planszy gracza kolejności. A. Przesuń swojego owczarza wzdłuż szlaku na inne pole. Przejdź nim maksymalnie o tyle pól, ile wskazuje twój limit ruchu. Jeśli dojdziesz do Wellington, musisz się w nim zatrzymać. Jeśli zatrzymasz się lub przejdziesz przez pole z symbolem dłoni, opłać odpowiedni koszt do banku w przypadku żetonów niebezpieczeństwa lub właścicielowi budynku w przypadku prywatnego budynku w nie twoim kolorze. Pole, które wybierzesz podczas ruchu, pozwoli ci wykonać akcję w kolejnej fazie. B. Wykonaj akcję z pola, na którym się zatrzymałeś. Akcje różnią się w zależności od tego, gdzie owczarz zakończył ruch. Budynek neutralny albo twój budynek prywatny w twoim kolorze. Możesz wykonać akcje nadrukowane na kafelku w dowolnej kolejności lub wykonać jedną pojedynczą akcję pomocniczą z twojej planszetki gracza. Budynek prywatny innego gracza albo żeton niebezpieczeństwa. Tutaj możesz tylko wykonać jedną pojedynczą akcję pomocniczą z twojej planszetki gracza. Wellington. Tutaj zawsze musisz przeprowadzić 4 etapy. Dochód. Odkryj tyle kart owiec różnych ras z ręki, ile chcesz. Oblicz swój dochód i uzyskaj odpowiednią kwotę z banku, a następnie odrzuć odkryte karty na swój stos kart odrzuconych. Dostawa. Weź ze swojej planszy jeden dysk i połóż go na herbie jednego punktu handlowego oraz w razie potrzeby opłać koszty transportu. Rozwój A. Wybierz jeden żeton spośród dwóch żetonów znajdujących się w obszarze rozwoju obok pola 3 i przenieś na odpowiednie miejsce na planszy głównej. Rozwój B. Wybierz jeden żeton spośród dwóch żetonów znajdujących się w obszarze rozwoju obok pola 4 I przenieść na odpowiednie miejsce na planszy głównej. C. Dobierz karty do swojego limitu kart w ręce. Następnie kończy się Twoja tura i rozpoczyna się tura kolejnego gracza. Koniec gry jest wyzwalany w chwili, kiedy położysz żeton bonusu na ostatnim polu rynku bonusów podczas etapu Wellington. Przesuń żeton rynku bonusów wzdłuż czerwonej strzałki poza planszę główną i natychmiast go zabierz i połóż przed sobą. Następnie uzupełnij wszystkie puste pola na obszarach rozwoju. To była Twoja ostatnia tura. Punkty ze wszystkich elementów sumuje się na koniec gry. Zwycięży osoba, która zdobędzie ich najwięcej. A co nowego znajdziemy w tej części? Nowa Zelandia oferuje szereg niespodzianek mechanicznych takich jak karty rozbudowy talii i karty bonusowe, 4 dwustronne neutralne budynki, czwarty typ pracownika, postrzygacza, a tym samym drugą opcję dostawy w postaci wełny, szlaki morskie, po których będziemy przemierzać naszym statkiem i magazyny, które będziemy budować na odkrytych lądach, nowy zasób w postaci złota, usprawniony rynek pracy, rynek bonusów i tor pionierów. Sprawdź, jakie gatunki owiec uda Ci się hodować na Wyspie Południowej, czyli największej wyspie Nowej Zelandii.